Odmiana Golden, ona tutaj trzeci rok rośnie, może troszkę zbyt słabo i w niektórych miejscach te drzewka są troszkę za słabe, ale pozostałych całkiem dobrze. Trzeba było wyciąć niektóre pionowe pędy wyrastające do góry i tutaj nie ma pąków kwiatowych, więc trzeba obciąć. Proszę popatrzeć, wszystko co rosło do góry zostało wycięte, tutaj także. I niektóre boczne skrócone, a wysokość drzewka my tutaj nie ingerujemy. Wysokość została taka, jaka jest, czyli tak to wygląda i tak ma pozostać. Tutaj też troszeczkę uszczeknięte i to wystarczy. Ta odmiana też na końcu ma pąki kwiatowe. Można by powiedzieć, że ona troszkę za słabo rośnie, bo ten Golden rzeczywiście trochę za słabo rósł i w tamtym roku tutaj był jeszcze tu podnawożony, żeby rósł silniej. O. Czy tutaj też tak to wygląda. Można też trochę skrócić. Tam to można. O. I tak wygląda odmiana Golden. Wierzchołków nie skracamy. Silne boczne pędy ja tu skróciłem. To, co zrobi maszyna listwa, to ja to właśnie na tej odległości odciąłem. Widać, że to owocowanie przenosi się do środka korony. Tutaj ono będzie. W tamtym roku był tutaj dość duży plon. Może wielkość owoców mogłaby być trochę lepsza, no ale nie wszystko się udaje. Tutaj też jest lekko poskracane, ale tak wygląda odmiana Golden po cięciu formującym. Jeszcze nie powiedziałem, że no, co prawda silnych mrozów nie było. Tutaj nie było na razie problemu z przemarzaniem pąków kwiatowych, ale gdyby taka sytuacja i były bardzo silne mrozy, no to te odmiany wrażliwe na mróz byśmy zostawili i tniemy później. Bo nie wiadomo, jak dalej będzie, ale na dzień dzisiejszy jesteśmy, że tak powiem, zadowoleni, chociaż przyrosty, o tutaj na przykład są silniejsze przyrosty, bo te drzewka dostały nawozu i tutaj reakcja drzewek była taka, że one są trochę większe i plon w tym przyszłym roku będzie Ten pęd jest trochę za długi, więc ja go mogę trochę skrócić. Tutaj za pąkami kwiatowymi. On lekko skrócony, on nie będzie się opuszczał. Tu są pąki kwiatowe, on będzie w ten sposób. Tu nie potrzeba skracać, bo one nie są zbyt duże. Zakończone pędy są pąkami kwiatowymi. Ten rośnie zbyt pionowo, więc ja go mogę uciąć. Tu, o. I tak to może zostać. Chodźmy jeszcze tam. Można tu gdzieś skrócić, gdzie zaczyna pąk kwiatowy, ale można trochę bliżej, bo tutaj jest około już 40 cm. To rośnie zbyt pionowo, nie musi tak. I tutaj za pąkami kwiatowymi jest ucinane. I ta część górna została już zrobiona. Tutaj nie ma pąka kwiatowego. Wycinamy. Tu wycinamy. O! I tak to wygląda drzewko po cięciu. Tu na przykład ten nie jest zakończony pąkiem kwiatowym, więc ja tu go za pąkami kwiatowymi ucinam. Tutaj też skracam. O. O. I to wystarczy. Naprawdę wystarczy. Te pędy są zbyt silne. Nie potrzeba takich długich. Ja je trochę tutaj zmniejszam. O. Tak. Tu też jest pionowy. Nie muszę go skracać. On tutaj się wygnie. Są pąki kwiatowe. I tak wygląda drzewko po cięciu, więc widzimy, że roboty tu wcale nie ma dużo.